Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku gry Hero Zero na oczywiście naszym kochanym PL26. Na wstępie zapraszam do subskrypcji i lajkowania. I tak, w tym tygodniu, jak dobrze wiecie, jest HeroCon na kupywanie statystyk. Obecnie na razie nie kupiłem jeszcze żadnej statystyki, ponieważ mam 74 tysiące, 70 prawie 5 milionów monet. No niestety nie uzbieram 100 milionów, więc oczywiście drużynkę przepraszam z tego powodu. I tak, co tu jeszcze mam? 269 poziom. Chyba bodajże 7 poziomów albo 6 poziomów wbiłem od ostatniego odcineczka. No i 18 oponek, ale to 18 oponek jest z sezonu, który niestety wyrobiłem dopiero, wyrobiłem 50% tego sezonu. Mam do odebrania tutaj jeszcze trenki, energię. W sumie mogę sobie to od razu odebrać, bo potem mogę zapomnieć. Zrealizuję sobie to później poza nagrywaniem, może jeszcze nawet dzisiaj, żeby wszystko zaliczyć przed końcem oczywiście podwójnych monetek z misji i ogólnie podwójnych monetek. Za niedługo pewnie pojawi się podwójny expik. Tutaj mam energii pełno, tutaj jeszcze mam treningi, dokładnie jednostki motywacji. I tak, dobrze, przejdźmy sobie tutaj jeszcze, sorry, że tak w ogóle pokazuję tego OBS-a, ale ustawiałem ustawienia mikrofonu troszeczkę inne i boję się, że będzie strasznie duży przester, a nie chcę tego, bo ja wiem, jak to denerwuje. Dobra, co tu jeszcze? Którzy jesteśmy w ogóle w HeroConie? Piąci. I tak, aha, zapomniałem wam powiedzieć. Ten odcineczek troszeczkę będzie krótszy, ze względu na to, że w tym tygodniu, w sensie od poniedziałku do kolejnej niedzieli pojawią się 3 odcinki, czyli najprawdopodobniej jutro. Jeszcze sprawdzę za chwilę, kiedy będę mógł zacząć zadanka nadzwyczajne, ale wydaje mi się, że jutro rano i bodajże w czwartek, jak będę wydawał te całe monety na wspomki. Wspomki. Kurwa, niezłe wspomki. Punkty umiejętności, tak? Myślę, że powinienem wszystko kupywać oprócz siły, ale to tak nie wiem jeszcze do końca jak z tą siłą, bo Zobaczę jeszcze, bo jeszcze młotka nie mam, a niestety młoteczek by się przydał w sumie. Czemu ja tutaj mam Anglię włączoną? Czy Wielką Brytanię w sumie? Dobra, możemy w sumie sobie 3 razy sobie zeskrolować. Sprawdźmy, może się trafi na młotek. No niestety. Niestety. I niestety, ale to bywa, dobra. Czy ja chcę jeszcze zeskrolować? Nie, zostawię sobie 15 na składeczki do drużyny i na wspomkę, która mi się kończy. A, dopiero 24 grudnia, a to luzik, to mam do 4. O nie, to mi się kończy 11 grudnia, ale dobra, w sumie nie potrzebuję tej pracy tak mega. Tutaj muszę tak, kończy mi się za 9 godzin to, bo zacznę najprawdopodobniej na 100% zacznę warsztat na troszeczkę niskim poziomie. Tutaj sobie najprawdopodobniej wsadzę, nie wiem jak się to nazywa, to co mi daje umiejętności lepsze, się procentowo większe, bo mi się to w sumie po wydaniu monet mi się to 1% dajmy, że da mi zaledwie 19 punktów tych umiejętności, ale to jest zawsze coś, pamiętajcie. I tak, już może mogę już skończyć misję? Tak, zostało mi jeszcze 6 energii dzisiaj, więc, ale w sumie 6 energii, tak. Zostało mi tutaj pełno w kuponach jeszcze tej Eny. Energii, tak. W kuponach. Czy ja tu jeszcze coś zostało mi tu jeszcze, bo ja sobie lubię czasem zostawić coś. Chyba wszystko odebrałem. Tak, wszystko odebrałem. Mhm. No, nawet mi się to nie podświetla, więc wszystko odebrałem. Dobra. Motywację sobie, dobra, od razu sobie rypnę to. Plus dodatkowo najprawdopodobniej dzisiaj znowu zacznę sobie czyny. 80 nagród. Albo sobie, tutaj mam ile? 10 zaledwie. Tutaj mam walki drużynowe. O. Nie, zostawię sobie, jak będzie nowy pecik w nowym sezonie, dobra. Sobie od razu zacznijmy. O, bardzo dobra misyjka. Za 4, ale sprawdźmy tu jeszcze inne. Tu jest za dziewiątkę, nawet to nie sprawdzam. Dobra. Weźmy sobie tą, bo bardzo dobra misyjka. O, to sobie weźmy, powinienem wygrać. Wygrałem, ok. Tutaj jeszcze tak. Ten automat. Automat, automat, dobra. Tu. Tutaj mamy jakiegoś pana. Co to za gościu jest? Podejrzany licznik. Dobry, dojebana nazwa.
Tu jest nowy automat. Czy uda nam się do końca to ścisnąć? Zostało mi 70% i 6 minut. 7 minut 30 sekund. Dobra. Kiedy mi się kończą zadanka nadzwyczajne? Za 12 godzin. Którą godzinę teraz mam? Przed 20, za 20 20. No to jutro przed 8, czyli odcineczek ludziska jutro mniej więcej koło 12 wleci pewnie. Jutro i w czwartek i potem w niedzielę, więc oczywiście zapraszam do oglądania przyszłych odcineczków. No i <laughs> do lajkowania. I tak, co tu jeszcze by powiedzieć? O, co by tu jeszcze powiedzieć w sumie o tym koncie? Tutaj w ogóle dodałem chyba bodajże nowe cele na ten serwer. Turniej tygodniowy chyba dodałem, jeśli się dobrze nie mylę. 300 milionów, chociaż nie wiem, czy 300 milionów było. Aha, 5 trofek. Dobra. Co tu jeszcze? Kończy się dzisiaj sezon. Jutro się kończy. Jutro się kończy, dobra, czyli troszeczkę rypnąłem się w obliczeniach. Dobra, co tu się jeszcze ciekawego dzieje na serwerze? No nic, Habemus Papa, tu jakaś stary gang, to jest chyba tylko tyle. Dobra, czy ja tu jeszcze jakieś walki mam? O, 4 walki, dobra. Wejdźmy sobie, tu w ogóle ludziska. Tak u mnie dzisiaj śniegu napadało, w ogóle ja mieszkam koło Krakowa, bardziej troszeczkę niżej Krakowa. Mam mniej więcej koło Krakowa, koło 30 km do Krakowa. W stronę Zakopanego to jak się jedzie. Albo Bielska, w sumie to jakoś tak można powiedzieć. I kurde, tyle śniegu u mnie spadło, że to jest hit. Naprawdę, dzisiaj aż autem <laughs> jechałem, to myślałem, że się wpierdolę gdzieś. Dobra, i tak, wracając. <laughs> Jestem 138, a to tylko dlatego, że nie walczę praktycznie w ogóle, bo jestem zdania, że na razie nie chcę walczyć, bo troszeczkę się jebnąłem we tym wszystkim. Dobra. We wszystkim się jebnąłem, bo byłem 60 nawet w rankingu, teraz jestem 130, więc... Tylko że no nie ma co się patrzeć, tutaj są o wiele, o wiele lepsi ode mnie, widzicie? Ja też w ogóle trenów nie zrobiłem. Aha, jeszcze no tutaj w wykrojach mam treny, to dzisiaj może zacznę z tych wykroi te treny robić. Bo dzisiaj zacznę z tych wykroi, pasowałoby. Myślę, że i dzisiaj i jutro się zajmę z tymi wykrojami, potem się zacznę tym wszystkim. Muszę nadrobić te wszystkie treny i powinienem mieć więcej i więcej być w topce. Dobra, ludziska, no to tyle w tym odcinku. Ja was oczywiście żegnam. Na razie, cześć i pa!